Dzień dobry, kochane i kochani. <laughs> Przychodzę z kolejną inspiracją w temacie pieniędzy, relacji z pieniędzmi. I dzisiaj chcę powiedzieć o poczuciu woli. Jest to taki temat, który prawdopodobnie potrzebuje przepracować każdy z nas, każda z nas z racji swoich wcześniejszych doświadczeń, głównie doświadczeń z dzieciństwa. Co to znaczy mam wolę w temacie pieniędzy, w przestrzeni pieniędzy? Znaczy to tyle, że mi pierwszy aspekt, że mi jest przede wszystkim wolno. Wolno mi chcieć pieniądze, wolno mi zarabiać, wolno mi wydawać, wolno mi dysponować swoimi pieniędzmi. I drugi aspekt e, mojej woli to jest poczucie, że to ja mam wpływ, czyli to ja decyduję, ja tworzę i ja kreuję, czyli tak naprawdę takie poczucie wpływu na to, ile zarabiam, jak zarabiam, ile pracuję, jak pracuję, w jaki sposób wydaję. Niestety większość z nas, nawet mimo pewnej takiej świadomości, że mamy moc przyciągania pieniędzy, mamy moc kreacji, że to od nas tak naprawdę zależy, nie ma ugruntowanego wewnętrznego takiego solidnego fundamentu związanego właśnie z poczuciem woli, czyli z poczuciem, że to ja decyduję, że to jest moja kreacja i że ta moja wola w tej przestrzeni pieniędzy jest tak naprawdę nadrzędna. Większość z nas ma poczucie, że to ktoś decyduje, ile ja zarobię, pod tytułem klienci, pod tytułem szef, pod tytułem zawsze jest ktoś inny, pod tytułem czasami sytuacja ekonomiczna w kraju, czyli zawsze jest jakiś ktoś bądź coś poza mną, kto decyduje, czyli kogo wola jest jakby nadrzędna ponad moją. I bierze się to z różnych sytuacji, między innymi z takich doświadczeń z dzieciństwa, kiedy nie wolno nam było zarządzać własnymi pieniędzmi. Na przykład dostałaś pieniądze na komunię, rodzice powiedzieli, że daj, ja ci te pieniądze przechowam, po czym te pieniądze znikały. Albo nawet jeżeli, nawet jeżeli były tobie oddawane, to i tak mama bądź tata decydowali, co tobie za te pieniądze kupić. I to jest jedna, jedna tak naprawdę z wielu sytuacji, gdzie Tworzy się takie poczucie i takie przekonanie, że ja nie mam wpływu na swoje własne pieniądze, że to je, nie ja decyduję, co się z nimi dzieje. A kiedy my naprawdę chcemy dobrze zarabiać, kiedy chcemy te, te, jakby te pieniądze przyciągać, przyciągać ludzi, którzy będą nam płacili, czy którzy będą doceniali to, co robimy, czy w takiej działalności własnej jako nasi klienci, czy nawet w firmie, w której pracujemy, ludzi z naszego zespołu, szefa, z którym będzie nam się dobrze współpracowało, to to poczucie woli, które daje ogromne poczucie sprawczości, jest bardzo mocnym fundamentem i bez tego fundamentu zawsze będzie to poczucie, że jest ktoś, czyli jakaś konkretna osoba bądź coś, różnego rodzaju sytuacje, o, które to one decydują, czyli jest jakiś właśnie zewnętrzny czynnik, gdzie nawet jak ja chcę, nawet jak ja całą sobą czuję, że chciałabym, to i tak, tak naprawdę to nie ja do końca decyduję. Dlatego jednym z procesów w naszych wieczorach z medytacją będziemy się zajmowały właśnie tym, tym tematem, czyli będziemy powracać do tych najmocniejszych sytuacji, które sprawiły, że odebrano nam to poczucie woli, że ta wola nam się nie rozwinęła, uzdrawiać, no i oczywiście uczyć się korzystać z tych zasobów, bo nasza wola, czyli ta nasza decyzyjność i poczucie wolności w tym temacie jest naszym ogromnym zasobem. Także kto jeszcze z Was e, czuje, żeby do nas dołączyć, ma taką ochotę, serce go woła, zapraszam i kobiety, i mężczyzn, bo wieczory z medytacją są dla wszystkich. E, to zapraszam Was do naszego wspólnego projektu dziesięć dni, dziesięć głębokich procesów i medytacji właśnie w przestrzeni uzdrawiania moja relacja z pieniędzmi. I pamiętajcie, że jeszcze przez chwilę możecie dołączyć właśnie w promocyjnej cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i wszystkie szczegóły, jak zawsze, na mojej stronie kinga roszczeniala kropka p l. Do zobaczenia.